Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam karabinek lub karabinczyk do hamaka lub do innych celów. Chociaż nazwa karabinczyk to podobno jest niepoprawna, ale całkiem sporo ludzi taką nazwę używa. No, niech to będzie więc karabinek. Niektóre hamaki są już, mają już w komplecie karabinki na przykład stalowe. Są też takie, gdzie od razu już są aluminiowe. W moim przypadku akurat jest stalowy, więc postanowiłem wymienić i pokazać, czy rzeczywiście warto wymienić, ile zaoszczędzimy, ile takie coś kosztuje. W moim przypadku był taki stalowy, czarny, ciężki, ważący sześćdziesiąt dwa gramy. Kupiłem sobie lekki z aluminium o wadze dwadzieścia dwa gramy. Jeśli chodzi o samo wykonanie, to wszystko tu jest jak najbardziej w porządku. Wszystkie powierzchnie są bardzo gładkie, nie ma tu żadnych zadziorów. Raczej nic się tutaj nie zaczepi, hamak raczej nie porwie, jak będziemy to opakować. Ten element jak najbardziej w porządku działa, także wykonanie według mnie bardzo dobre. Waga, tak jak już wspomniałem, dwadzieścia dwa gramy. Wysokość to siedem i dziewięć dziesiątych centymetra. Szerokość w szerszym miejscu to cztery i pół centymetra. No i tu na dole węższym trzy i czterdzieści pięć centymetra. Więc jest, powiedzmy, porównywalny z tym. Troszeczkę ten tu ma szerzej. No akurat tak jest w moim przypadku. Jak jest w innych hamakach, to nie wiem, bo nie ma. Ten, pomimo że jest też w miarę dobrze zrobiony, troszeczkę ma tu takich nieciekawych rzeczy. Jak pakowałem hamak, już mi się zrobiły dwie dziurki malutkie. Po prostu jak mocno się upycha hamak do ciasnego opakowania, gdzieś tam się zahaczyło to o to, no i jakieś dziureczki się zrobiły. Niewielkie, ale sądzę, że właśnie to przez te zapięcie tutaj.
Tutaj oczywiście te, takie coś nie występuje. Wszystkie powierzchnie są gładziutkie. Nic tu raczej nie ma prawa się zaczepić. Jeśli chodzi o wytrzymałość, to podobno tysiąc dwieście kilogramów. Oglądałem zagraniczne filmy, tam do takiego specjalnego przyrządu to przyczepiali, w obie strony to było ciągnięte i wytrzymało to znacznie więcej niż producent nawet zaleca. Raczej takiego czegoś nie wykorzystywałbym w alpinizmie czy coś w tym rodzaju, ale na hamak jak najbardziej się takie coś przyda, ewentualnie do powieszenia do plecaka czy gdzie indziej, jeśli chcemy sobie coś powiesić. Mamy większy taki karabinek, no i oczywiście lekki. Ja później pokażę, czy to w moim przypadku działa z hamakiem. Przy stalowym to nic się nie działo, wszystko działało jak potrzeba. Tutaj chociaż też sądzę, że nic raczej nie powinno się wydarzyć. Oczywiście ja mogę mówić jedynie o moich egzemplarzach, jak ktoś sobie kupi jakieś inne lub dostanie jakiś wadliwy i coś się z tym stanie, to oczywiście ja za nic nie odpowiadam. Ja mogę co najwyżej odpowiadać za moją sztukę. A w zasadzie dwie sztuki, no bo musiałem kupić dwie, bo potrzebne są dwie sztuki do hamaka. A do innych celów to każdy sobie kupi ile tam potrzeba i o ile takie coś potrzebuje. Jest to dostępne też w różnych kolorach. Ja mam taki jasnozielony. Ceny też są różne, w zależności nawet i od koloru. Oczywiście zielony był droższy od innych kolorów, no ale taki sobie wybrałem, bo taki chciałem. Czy warto więc zamienić stalowy na aluminiowy? Na jednym karabinku oszczędzamy w moim przypadku czterdzieści gramów, czyli dwie takie sztuki i już całość hamak plus dodatki ważą poniżej mniej o osiemdziesiąt gramów. No, powiedzmy, jeśli to będzie działać tak samo dobrze jak wersja stalowa, a raczej powinna, no to sądzę, że mniej do niesienia to chyba raczej jest lepiej niż nosić y, troszeczkę cięższe. Tym bardziej, że sądzę, że jak najbardziej to się sprawdzi, skoro to niby ma taką wytrzymałość. No ale wiadomo, to jest chiński wybór, wyrób, więc nigdy nic nie wiadomo, ale nie sądzę, żeby coś z tym się akurat złego stało. Karabinki zamocowane do hamaka.
No i bez problemu hamak wisi na nowych karabinkach. Także jak ktoś, powiedzmy, waży mniej niż sto kilo, to bez żadnego problemu takie karabinki wytrzymają. Skoro teoretycznie mają wytrzymywać jeszcze więcej. Więc czemu mieliby nie wytrzymać takiej wagi? No i można bujać się dalej. Bez żadnych problemów. Jak na razie. Także ja jak najbardziej takie coś polecam, o ile ktoś sobie chce wymienić swój stalowy na taki aluminiowy. No i tutaj w zależności. Chcemy mieć niską cenę, ale niestety nieco dłużej poczekać na przesyłkę, to zamawiamy sobie w Chinach albo płacimy trzy razy drożej i przesyłka będzie szybka w Polsce. Każdy oczywiście wybiera, gdzie mu bardziej pasuje. Ja wybrałem Chiny. W sumie nawet niedługo czekałem, bo tylko trzynaście dni. Akurat tak się zdarzyło, że paczka przyszła szybko. Jak na razie wszystko jest w porządku. Dokładne ceny, gdzie oczywiście ja sobie to kupiłem, wszystko będzie podane pod spodem w opisie. Jak to zwykle u mnie wszystko było. No i to tyle w dniu dzisiejszym.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.